Dzień dobry wieczór, kochani, w YouTube'owych zakupach Media Expert. Witam was ja, czyli NieDaRadek. Powiedzcie mi, jesteście fanami Nintendo? Macie już swoją konsolę Nintendo Switch lub Nintendo Switch Lite i z wypiekami na twarzy czekacie na nowe premiery gier? To się świetnie składa, bo mam dla was zestaw oficjalnie licencjonowanych produktów, których żaden szanujący się fan Nintendo nie może przegapić. Tak jak nie możecie przegapić konkursu na koniec. Gotowi to zaczynamy! Zacznijmy od absolutnych podstaw. Czy wy też nie znosicie zarysowań i zadrapań na powierzchni waszego sprzętu, na ekranie smartfona lub laptopa? Powiem wam jednak, że nic tak nie boli i nie odbiera przyjemności z użytkowania jak porysowany ekran konsoli przenośnej. Przecież Nintendo Switch istnieje po to, by zabierać je ze sobą w przeróżne miejsca, ale nie po to, by żyć w ciągłej obawie przed uszkodzeniem naszego drogocennego sprzętu. No właśnie, dlatego chcę wam pokazać coś, co ukoi wasze nerwy. Poznajcie wyjątkową folię ochronną producenta Nintendo Switch PDP. Ten licencjonowany przez producenta produkt nie tyle chroni ekran przed zadrapaniami, pęknięciami i zapobiegania kurzowi, ale i całkowicie odmieni wygląd twojej konsoli. Mamy tu bowiem do czynienia ze specjalną edycją z motywem kultowej gry The Legend of Zelda, czyli jednego z największych hitów na platformę Nintendo. W zestawie znajdziecie nie tylko ochronną folię na ekran, ale również naklejki na stację, tak jest, dokującą i Joy-Cony oraz dwie silikonowe nakładki na analogii. Dla jeszcze większej ochrony systemu, wszystko po to, by wasza przygoda z Nintendo Switch w terenie wyglądała tak! No dobrze, zanim przejdziemy dalej, to zdradźcie mi tajemnicę. Czy wy, trzymając w dłoni pada, też zastanawialiście się, jak to cacko wygląda w środku? Jeśli tak, to teraz mam coś idealnego dla tak dociekliwych gamerów jak wy. Spójrzcie tylko na te dwa przezroczyste kontrolery Nintendo Switch PDP. Trzymasz w dłoni i wszystko widzisz, jak na dłoni. Mamy tu bezprzewodowy Nintendo Switch Afterglow, który dzięki poliwęglanowej obudowie pozwala nam zajrzeć do swojego wnętrza. Posiada on również akumulator, który zapewnia ponad 20 godzin grania, a jego bezprzewodowy zasięg sięga nawet 9 metrów.
Z kolei przewodowy kontroler Nintendo Switch Deluxe Plus Audio Afterglow wyposażony jest w funkcję obsługi czatu i dźwięku w grze bez przerywania rozgrywki, natomiast 3-metrowy kabel zapewnia dużo miejsca do grania. Oba pady posiadają podwójne programowalne przyciski z tyłu dla zoptymalizowania rozgrywki, a najfajniejsze zostawiłem na koniec. Te kontrolery świecą! Teraz możesz rozświetlić swoją rozgrywkę z oświetleniem Prismatic LED. Z łatwością dostosujesz swój ulubiony kolor i tryb oświetlenia lub, jeśli masz takie życzenie, po prostu je wyłączysz. Jasne? Pewnie, że jasne. No dobrze, twoja konsola jest już zabezpieczona, a twoje świetlne pady gotowe do rozgrywki. Czas ruszyć w drogę i wypróbować te cacka w terenie, ale żeby ruszyć w drogę, trzeba gdzieś ten cały sprzęt spakować. A trochę tego przecież jest. Konsola, kontroler, dodatkowe joy-cony, zasilacz sieciowy, powerbank, gdyby trzeba było się doładować energią, no i oczywiście gry. I teraz powiedzcie, spakowalibyście swój sprzęt w taki oto sposób? No pewnie, że nie. O taki sprzęt trzeba należycie zadbać. Teraz w specjalnej ofercie mam dla Was dwa zupełnie wyjątkowe etui podróżne, które są niezbędnym dodatkiem dla każdego fana Nintendo. Spójrzcie sami. Nieważne, czy wybieracie się na krótki wypad ze znajomymi, czy na przykład imieniny cioci, takie etui pozwoli ci na spakowanie wszystkiego, czego potrzebujesz. Etui jest kompatybilne zarówno z konsolą Nintendo Switch, jak i Nintendo Switch Lite. Posiada również oddzielne kieszenie do przechowywania akcesoriów i paski, które przytrzymują twój sprzęt w miejscu. Etui wykonane jest z półtwardej konstrukcji odpornej na upadki, a wygodny uchwyt pozwala na szybki i sprawny transport. Graczom z pewnością spodoba się również pokemonowy design z Pikachu w roli głównej. Czy już wszystkie masz? Masz. Natomiast jeśli wybieracie się w dłuższą podróż, z pewnością docenicie tę licencjonowaną walizkę 2 w 1 do transportu konsoli i akcesoriów Nintendo. Składa się ona ze zdejmowanego etui Slim Travel Case, który możecie odczepić i zabrać ze sobą, jeśli akurat nie potrzebujecie pozostałych elementów. Do tego w walizce znajdziecie wymienne przegrody, które pozwalają na niestandardową konfigurację wnętrza i dopasowanie walizki do naszych potrzeb. W zestawie znajdziecie również pasek do wygodnego noszenia walizki na ramieniu. O tak!
Jak sami widzicie, ten oto zestaw akcesoriów stanowi niezbędne wyposażenie każdego posiadacza konsoli Nintendo Switch lub Nintendo Switch Lite. Jeśli ty również chcesz zadbać o bezpieczeństwo swojego sprzętu, grać na olśniewających kontrolerach i podróżować ze swoim zestawem bez żadnych przeszkód, to wystarczy, że sprawdzisz mega ofertę w Media Expert i zamówisz już teraz. Kliknij tu. Na koniec konkurs dla naszych subskrybentów. Żeby zawalczyć o super nagrody, w komentarzu pod filmem napiszcie, która gra na Nintendo jest waszym zdaniem najlepsza i dlaczego. Autorzy trzech najciekawszych komentarzy wygrywają. Powodzenia i do zobaczenia!